Dobrze, u mnie poszło.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, dziś ze mną jest Skie.
Siema.
I dzisiaj pora na zabawy uliczne, czyli będziemy bawili się z przechodniami, e, uderzając ich, akurat mo mo motocykliści będą się bawić, tylko później zmienimy na coś lepszego, nie na pistoleciki.
Uuu. Taki oto, taki oto dziwny sposób.
Ale najpierw jest zadanie. Mam się udać do motelu Pink Cage, czyli różowa klatka.
Nie, to nie klatka, to jest...
Ponieważ... E, patrz, jedną ręką prowadzę.
A ja faktycznie. Jaki, jaki, jaki ten, kurde, zobacz.
Pa, jaki ziomek, pa, jaki ziom ze mnie, pa, jaki ziom ze mnie, pa, pa, pa. Taki ziomeczek ze mnie, jak sobie jadę, proszę.
Z jedną rączką.
Pan kotełek na kładzie. A tak przy okazji dla osób, które pytały, czy będą e, stunty na kładzie, e, nie da się postawić moto ten kłada na jednym kółku, więc niestety nie.
Na dwóch kółkach, ale się nie da.
Na dwóch. E, zlikwiduj kapusia, poczekaj. Coś tu się dzieje, chwilę, chwilę, chwilę.
Gdzie...
Stańmy tu obok.
Gdzie masz kapuśniaka?
Zaraz zobaczę. Gdzieś kapuś jest. Sta- o, on tam siedzi, czekaj.
O, po polowanie.
O, mogę trafić do aresztu, jak mnie gliny złapią.
A, takie buty.
A, uważaj, tam jest policja. Poczekaj. Dobra.
<laughs> Jaki brutal w ogóle.
A. Gdzie jest ten kapuś? No nie, czekaj, czekaj, to muszę wejść do tego. Odbierz zeznanie kapusia. Bo to kapuś jest.
Dawaj, dawaj, bo tu zaraz policja przyjedzie.
Kie. I rozwaliłem chyba pięciu policjantów, a dostałem jedną gwiazdkę w tego, wsparcia.
No bo to byli nieważni policjanci. <laughs>
Oni byli nieistotni.
Tak, oni ni- nic nie znaczyli.
Cyk, cyk. Teraz ci będą prawdziwi. To byli fałszywi. Byli, byli skrępowani. Chodź, uciekamy.
Tam policja.
Dawaj, uciekamy, Skie, uciekamy.
Dawaj, dawaj, lecimy.
Ua.
Bo nas gonią. Hop, hop.
Ua.
Czemu wyskoczyłeś?
<laughs> Przepraszam, nie ten guzik. Pomóż mi, bo mnie rozwalą.
<laughs>
Masakra. Pomyliły mi się guziki, wiesz?
Dobra, jedziemy dalej.
Totalnie mi się, totalnie mi się porąbały guziki, wiesz? I po prostu kliknąłem to, co trzeba. I dlatego moja postać, bo chciałem zdjęcie zrobić sobie.
<laughs> Wysko... Zdjęcie i wyskoczył.
Wziął, wyskoczył, nie? Taki parówczak, normalnie jeden.
Dobra, mam autostradę.
Pancerz. E, ja muszę uzupełnić sobie pancerz i inne rzeczy, bo to jest masakra.
O, już helikoptery są, jak miło.
Okej. Okay. E, zastanawiam się jeszcze, jak którędy uciekać. O Boże! Tak to jest jak...
Hmm.
O nie. Bo jak autem jeżdżę, to nie muszę się, nie muszę się martwić takie rzeczy jak jakieś samochody.
A tutaj niestety jednak trzeba będzie uważać.
Dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Go, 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 go.
Dawaj, lecim.
Patrz, tu w prawo.
Bo ja mam trzy gwiazdki.
Trzy? A, no tak. A ja jedną. <laughs> Ale też muszę zgubić.
Jedno masz tylko? O nie.
Ja mam tylko jedną, nie? Tu ich zgubimy.
No na pewno.
<laughs> Masakra. Nie, poczekaj, spokojnie, spokojnie. Skie, będzie dobrze. Będzie dobrze. Możesz mi zaufać.
Ja myślę, że znowu zginę przez ciebie. Ja wolę tobie nie ufać.
Temu, te, temu, to mój głos to jest z zaufania. Dobra, w drugą stronę jednak, bo tu znowu jedzie policja.
<laughs>
Musimy ich omijać szerokim e, łukiem, że tak powiem.
Dobra. Szerokim kółkiem.
Tak, dokładnie. Dobra, patrz, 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 tutaj od razu w prawo.
Prawo, prawo.
Dobra, ja już zgubiłem.
Ja miałem trzy gwiazdki, więc wiesz.
Ja teraz jadę. Ja jadę właśnie zeznanie do wytwórni dać.
O, też zgubiłem. Patrz, jak szybko odpuścili za, za ten, za wykończenie ich.
Widzisz?
Kurde.
Patrz, znowu jedną ręką jadę.
Ale to musieli faktycznie być nie, nieważni policjanci, wiesz? Dlatego tak to się stało.
Tak, nieistotna policja, moi drodzy.
A, jakiś był ulicznik, także wiesz.
To jest... Tak, to byli, to były te krawężniki, nie?
O, u mnie auto podskoczyło. Ciekawe.
No widzisz? Dobra, chodź, bo tu klub motocyklowy potrzebuje. E, zeznania do wytwórni muszę dostarczyć.
Polecim.
Taka sytuacja. Także jedziemy dostarczyć zaraz ten. E, oczywiście zaraz będziemy się bawili z przechodniami, ale zanim to zrobimy...
Tylko najpierw misja.
Tak, musimy zeznania kapusia dać do wytwórni. Dokładnie, osiemset metrów. Proszę bardzo.
Zeznania kapusia.
No. W ogóle czym będziesz walił?
On...
Pałką, mieczem czy czym? O, patrz, masz motocykl fajny po lewej. Taki typowo, taki typowo ten, yy, jak to się nazywa?
<gasps> Fajne no.
Mm, jaki lowride?
Lowride jakiś.
Sam jesteś lowride, to jest normalny ten, Harley Davidson.
Takim jeździł ten, takim jeździł yy...
Renegat.
Renegat też mniej więcej. Bardziej mi chodziło o tego. O tego.
Ja już jadę do wytwórni, ziom, bo ty, nie wiem, to strasznie powoli. A myślałem, że ty zmieniasz ten motocykl, dobra.
Nie, ja chcę swojego, ja mam lubię swojego. Ja mam rufianka.
Boże, jedzie, jedzie rufianem dalej, no. Dobra.
Zaraz ci odstrzelę to ucho i się zdziwisz.
Ja już mam i tak kil, dwa pociski w plecach.
No właśnie, no będziesz miał trzeci w głowie.
Stary, keczupik mi się wylał na plecach.
Czokapik ci się wylał? Co?
Keczupik. Dobra, do wytwórni, proszę bardzo.
Tutaj? Jakieś szemrane miejsce.
Okej. No bo to jest moja wytwórnia, nie wiedziałeś?
A, nie.
O, stary. Dobra, czekaj, prezydent klubu.
Normalnie tutaj śmierdzi kotem.
I dalej mam zadanie. Czekaj, odzyskał, obroniono.
E, e, gdzie mi ry...
Odsun- muszę się odsunąć, bo tam jest pewnie ten znacznik czy coś.
rysujesz, rysujesz mi lakier?
Okej, prezydent. Ej, dalej nie mogę cię zatrudnić. Ej, co jest grane? Łota. O, dobra, już teraz będę mógł zatrudnić. Prezydent klubu.
O, o.
Szukaj. Proszę bardzo, zatrudniamy Skie, bo Skie, ja tu mam mylinę swoją, wiesz? Zobacz. Chodź.
Czekaj, jak ja mam dołączyć do ciebie, to nie to...
Tu jest... Musisz przyjąć członkostwo.
O.
Dobra.
A bo to mo motocyklowy.
Tak, patrz, tu mam taką dziuplę motocyklową.
Idę.
Chodź, zobacz, wejdź to do środka.
Idę, idę właśnie.
Super sprawa. Mam trochę tutaj towaru, więc tutaj weźmiemy, trzeba posprzedawać jakieś troszkę.
Jak on się, jak on się nazywał? Róż Mafia?
Tak, Róż Mafia.
Czemu one są w bieliźnie?
<laughs> Ale tu panowie też są, jakby co, bo one tutaj...
O nie!
No bo oni tutaj, wiesz, mąkę robią.
Faktycznie, proszek do ciasta.
Wiesz, oni to... Oni mąkę robią, a tutaj z tyłu oni to pakują do zabawek. No.
Ja cię kręcę.
Taka sytuacja. Ja tu w ogóle mam jakiś towar w ogóle, nie? Spoko.
To tym paniom musi być chyba dosyć gorąco, że tak biegają w ogóle w samych, samej, w samej bieliźnie.
Dobrze. E... Dobra, chodź pobawimy się teraz na ulicy.
Dobra.
Także tym symbolicznym akcentem zaczęliśmy odcinek.
Jedziemy teraz już tak na poważnie.
A teraz bierzemy, czekaj, ja zaraz zobaczę co...
Znaczy na poważnie, haha.
Zobaczmy, co my tu mamy. Weź sobie do ręki najlepiej coś takiego, wiesz.
To nie strzela?
Jakąś fajną... Co, co nie strzela? Pałka policyjna, młotek. O, młotek, młotek Tora jest fajny, patrz. Bierzesz taki młotek, nie?
No.
Jedziesz tak tutaj ten, o. <laughs>
Boże, jaki zły człowiek.
Chodź pan. <laughs> Patrz, on telefon, iPhone'a wyciągnął.
Dawaj go, dawaj go.
Dobrze. Dobrze. Mogę cię awansować na wiceprezydenta, kapitana, sierżanta albo egzekutora.
O.
Ciekawe. Taka informacja.
Na, na wiceprezydenta dawaj. Ej, zrzucił mi z motoru!
No bez jaj, naprawdę. Skie... Dałeś się zrzucić cywilowi?
Bo ja chciałem, ja chciałem być miły ogólnie.
Nieprawda, ty nigdy nie będziesz miły.
A on mnie uderzył, zobacz.
Ty nie masz uczuć, żeby być miły. Jestem... O, patrz, pięknie. Młotek edition. Czemu tak mało ludzi tutaj? Czekaj, idziemy gdzieś, pojedziemy tam, gdzie jest więcej.
Daj na miasto gdzieś w ogóle lecimy tak bardziej. Bo tu jest ogólnie...
Tak, na miasto, ale po drodze zgarniemy. <laughs>
Jaki zły człowiek.
Patrz normalnie, co ja robię. Czekaj, zobaczę, czy mam coś lepszego.
Ej, też jadę z jedną ręką.
Łom? Łomem, mówisz? Nie, czekaj, łomie to...
Nie, ło... Ej!
O, przepraszam!
Pff! Strzelił mnie w plecy!
O, rany! Ej, dobra, mam jeszcze siekierkę. Ej, stary, możemy między sobą walczyć, bo nie zrobimy sobie krzywdy.
Łomem... Łomem wszystko... Czemu ja mam broń?
Patrz.
Nie, faktycznie.
Nie? Nie zrobiłem ci krzywdy.
Czemu ja mam broń? Przecież ja wybrałem sobie ten yy, młotek.
Patrz, może... Siekiratkę wybrałeś sobie? Ej, policja mnie ściga, za co?
No.
O, tam jakieś panie zdjęcia robią znowu. Dzień dobry. A, <laughs> szalone zabawy uliczne.
Kaj ty jesteś? Tutaj.
Zabawy uliczne muszą się odbywać zawsze na chodniku.
O Jezu.
Tak, jedziemy. Dobra, chyba zmienię, czekaj, na coś innego jeszcze. <gasps> Maczeta!
Ja mam problem, żeby ten, żeby trzymać X i prowadzić.
Masz tak? O, stary, to bardzo źle.
No.
Dzisiaj mandaty za, za chodzenie na chodniku je są. Nie, czekaj, wlepka, o.
Wlepka tak.
Wlepka.
Wlepka w czółko.
Wlepka. Patrz, jak pięknie, wlepki. Co ty? Ty, bo cię na...
Gdzie jedziesz?
Co ty? No, Skie, no proszę cię.
No nie mogę jej trafić.
<laughs> Masz problem, problem życiowy?
Jezu, jak ten koś, kosi wszystkich w ogóle.
Dobra, wezmę latarkę, będzie gorzej. <laughs>
No Policyjną latarką mówisz?
Patrz, policja, przesuń się, przesuń się. <laughs> Policjanta trzepnąłem.
Czemu bijesz policjanta?
Dobra, teraz musimy uciekać, bo mam trzy gwiazdki. Trzy gwiazdki wsparcia, stary, dostałem.
Ja nie mogę go trafić.
Zwolnię ci pol- policjanta, no proszę cię, no musisz dobrze podjechać.
Lecę do ciebie. No właśnie muszę dać...
Podjechać i puścić. Pu- trzymasz, o.
Bo... Bo ja jestem inteligentny i wiesz, ja jestem bardzo miły na ulicy, ja nie biję ludzi, a tu widzę tak, wiesz, na bezczelnego.
I puszczasz. Jesteś... Tło, że ja bezczelny. Dobra, zmieniam latarkę.
Ja się muszę nauczyć.
Na topór. Ha!
Ło, topór wojenny.
Tak jest. Topór Tora. Tak, czy czegoś tam. O, z urzędu ktoś wyszedł, patrz, cyk, zaraz go ciachniemy, ciach, ciach. Dobrze. Oj, dupcia. E, dobra, co my tu mamy? Klucz francuski. Sprawdźmy klucz francuski. Bądźmy tak po polsku, wiesz?
To jak...
Tak wersja, wersja polska, nie? Polski hydraulik.
Wersja hydraulik właśnie.
Patrz. Czekaj, zaraz komuś stłukę auto.
Ej, mnie też gonią przez ciebie, kurde.
Tutaj.
Jeszcze nic nie zrobiłem.
Zobacz, no tak, no bo taka sytuacja, a patrz, tutaj ktoś jedzie. Pa, pięknie, tutaj tłuczemy brykę.
Mam go! O, trafiłem go.
Stać!
Uuu.
Patrz, jakaś kobieta tu jedzie i tłukę auto. Taki łobuz ze mnie.
Ej, już nas w ogóle helikoptery przez ciebie gonią.
No co ty? Ej, faktycznie strzelają do nas nawet. To tak słabo trochę, muszę ci powiedzieć, wiesz?
O, trafiłem kolejnego.
Ja chyba, wiesz co, muszę się chyba rozpędzić. Totalnie.
Trafiłem drugiego. To już mój...
Masakra, uciekamy, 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 skie.
To już mój, mój rekord. No lecę, lecę za tobą, jestem blisko. Oj, policja!
Policja ściga pana Kotełka. Pan Kotełek jest...
Nie strzelajcie, jestem niewinnym szopem. Nie strzelajcie.
Pan Kotełek jest niewinny. To wszystko szop.
Pulo, jak wszystko szop?
Normalnie.
Ja tylko dwóch trafiłem, a ty trafiłeś z dziewiętnastu.
No i co z tego? No proszę cię, to jest... Co to jest za ten? Dobra, rewolwer z samozapinaniem.
Co? Ej, policja, policja rozjechała babkę.
Czekaj, pa, pa, pa.
Jak tak może być?
Wow, wow, wow. Rozjechała?
No? Ten tu w ogóle sieje zniszczenie w ogóle na ulicy.
<laughs> Stary, jak to fajnie wygląda, nie? Taki normalnie stary Red Dead Redemption.
Hop.
Ja takim rewolwerem strzelam. Pa, pa, pa. Ty jakim cudem trafiam? Patrz, to jest niesamowite po prostu.
A czemu ty, czemu ty szczyloś miałeś bić ich z ręki?
No, walić z ręki miałem. Ja wiem, że miałem walić z ręki, stary, ale to totalnie nie wyszło.
Dobra, lecimy dalej.
Dobra, uciekamy przed... Czekaj, zgubmy tą policję, bo trzy gwiazdki to jeszcze w miarę jesteśmy w stanie zgubić.
Ja mam dwie.
Chociaż poczekaj, zobaczymy. Może nas więcej tutaj będzie goniło, tylko muszę wziąć, e, znaleźć odpowiedni przyrząd.
To.
Pałka policyjna, o. Profilaktycznie, lepiej prewencja. Wydział prewencji.
Pre...
Pam!
O, niech ją strzelił.
<laughs> O, leżysz.
Strzelił ją w twarz.
To jest, to jest ten, proszę nie ten, nie, nie ten, jak tak się nazywa.
Nie depczemy zieleni.
Nie depczemy zieleni, dokładnie. Proszę nie deptać chodnika.
Dostał.
No, proszę, prewencyjnie spałować.
Gdzie są kolejni?
Tak jest. Prewencja zawsze z nami.
Dwie gwiazdeczki, jedziemy.
O, proszę bardzo, proszę nie deptać chodnika.
O nie, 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 policja mnie tutaj...
Weź mi pomóż, nam kobieta... O, depta chodnik. Prewencyjnie trzasnąłem.
Ej, teraz już do mnie strzelają, to już niedobrze.
No tak, oczywiście, że trzeba, musisz się trzymać z daleka od radiowozów.
No właśnie uciekam od nich.
No, co prawda pięć sztuk jedzie za nami, ale <laughs> pięć, pięć radiowozów jedzie.
Gdzie jest ktoś na chodniku, ja się pytam. Nie deptać chodników.
E, tu ogólnie jesteśmy pod kościołem, nie? Wiesz o tym? To jest kościół teraz.
No, no dobrze, no ja rozumiem.
Właśnie chciałem zobaczyć, czy ktoś tu biega, ale nikt nie biega, patrz. Pod kościołem nikogo nie ma. <gasps> Tam jest ktoś. Znalazłem.
Czemu nikogo nie ma pod kościołami, ja się pytam.
No właśnie, to jest tutaj, tutaj, tutaj jakiś ten. Proszę na mszę. <laughs> Jak poleciała, o chłopie.
Ej.
Dobra, pora wrócić, bo słuchaj, bo tu będzie problem taki, że...
Do, fon do fontanny.
Co ty topisz się?
No, pływałem sobie.
Dobra, szybko, szybko, szybko uciekamy, bo tu policja już przyjechała.
Dawaj, lecimy.
Oni siedzą nam na dupci, nie mogą siedzieć tak na dupci, bo inaczej ciężko będzie ich zgubić.
Dawaj, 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 dawaj.
Ja, czemu ty pojechałeś prosto na radiowóz? No skie, ej, no patrz na minimapę.
No nie, to nie jest radiowóz.
O, gdzie?
Tam był da on daleko. A dodatkowo on stał w miejscu.
Dobra, okej, czyli mówisz, że jedziesz... Dobra. To jechać przez komisariat.
Ale nie było policji obok, no przecież patrzę.
O, to jacyś panowie. Proszę nie deptać chodnika, tłumaczyłem wam.
Miałeś uciekać przed policją.
Kaktusa. Kaktusa mogę trzaskać, patrz. Stary, kaktusy rozwalam. Nie kaktusy, kaktusy.
Trzech na raz.
Ej, nie da się kaktusa. Co za kaktus. Dobra, uciekam, już jadę, już jadę. Pałka w ręce.
Pa pałka.
Niebezpiecznie na ulicy, prewencyjnie proszę wejść do środka. <laughs>
<laughs> Wie o nie! Ale nie bij swoich!
Przepraszam. Już, już ci pomagam, już ci pomagam. O co? Wow, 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 to uciekaj, uciekaj, jedź, jedź, jedź za mną.
Ujej, to już swaty.
Jedź za mną, swaty przyjechały, cztery gwiazdki mamy.
Swaty przyjechały. Ja mam dwie.
Cztery... Co ty masz, dwie gwiazdki dopiero?
No.
Dlaczego?
Bo ja biłem mniej osób.
Dobra, ja muszę jeździć, ja muszę jeździć, jeździć trochę szybciej już.
Trafiłem go.
Ja trafiłem.
To jest moja, moja ofiara była.
Dobra, ty jedź po prawej stronie, ja po lewej chodnikiem.
Dobra.
Patrz, cyk, normalnie, ciach go.
Oj. Tej trafiłem, a rozjechałem po prostu. To wystarczy chyba, nie?
Tak? Okej. Tak, zawsze coś. O Boże, życie, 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 ekwipunek. E, przekąski, żarcie, żarcie.
Przekąski.
I najgorsze przez to, że jedzenie mi uzupełnia życie, nie? To jest po prostu totalnie, e, what, co o co chodzi?
O nie, nie, nie gin, nie gińskie.
Okej, ja muszę bardzo przyspieszyć. Cztery gwiazdki pościgu mam.
I ja też muszę.
Jak oni się normalnie zamachnęli na nas?
Bo ty masz cztery, ale mnie gonią też bardzo mocno.
Dlaczego? Jak my dobrzy ludzie jesteśmy, my prewencja. Moi drodzy, Wydział Prewencji.
My, my dbamy o porządek tutaj wszędzie.
Tak, żo- o żołądek, tak, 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 jak najbardziej.
O nie, trafiłem na ścianę, wiesz? Tak czołem.
Kie znalazł ścianę.
Czołem trafiłem na ścianę.
Kie znalazł ścianę, czołem.
Dobra.
E, dobra, tędy nie pojedziemy, bo tam policja stoi, tam też.
Tam policja też, kurde.
Chyba trzeba pojechać tędy. E, czy ja tędy przy...
O, policja.
O, jest tu, jest przejazd, jest przejazd, dawaj, dawaj, tu jest przejazd, patrz, patrz.
Policja wpada do tego. Tędy?
Cyk, tędy.
Okej. Prawo, prawo.
Tu.
Łup! Tego się nie spodziewali. Pak, pięknie to zrobiłem, pak, pięknie to zrobiłem.
I pod prąd.
Jakie piękne auto, lubię takie. Dobrze. Autobus, chodź spałujemy autobus.
Dawaj za nim.
Dawaj, już jadę. Wezmę tylko młotek. Wbijemy im tam parę gwoździ.
A on pusty jedzie. O nie!
No jak to tak?
Policja mnie rozjechała. Pomóż!
No to już po tobie, stary, już po tobie.
Pomóż! Nie poddam się! Aha, żyję!
O, o Boże, potrącił mnie policjant.
Nic mi nie zrobili. Ratuję!
Rozwalą mnie.
Nie ma!
Dobra, wsiadaj, wsiadaj, jedź, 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 ekwipunek.
Dawaj, jedziemy.
Przekąski. Znowu mnie potrącili.
No jak ty grasz? Pomagam ci, pomagam. Oszczelam ich.
Dobra, poczekaj. No wsiadaj, wsiadaj, żeś typie. Dobra, jedź, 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 jedź. Ej, przebili mi dwie opony, przebili mi dwie opony.
<laughs> Bez... To bez opon nie pojedziesz? Słaby jesteś.
Stary, mam dwie opony, po co mi cztery?
Słaby jesteś.
Miałem cztery, znaczy łącznie cztery miałem, więc spoko. <coughs> Chyba pora...
O nie! Bez opon jadę też.
Ło.
Nie mam opon.
O, najgorzej.
Ja się nie poddam.
Będziemy musieli zmienić motocykl na ucieczkowy.
Będę się ści- będę się ślizgał.
Stary, czekał zupełnie życie i zmienię na motocykl. Pojedziemy, uciekniemy. Znaczy ja zmienię motocykl, <laughs> nie, nie wiem jak ty, ale...
Ja nie mogę za bardzo. Mam tylko jeden. Jestem bidny.
Wiem. Wiem o tym, niestety. Skie jest bied...
Rozpędzam się, rozpędzam się.
Skie bieda edition. Nie, dobra, bo tu w ogóle opon nie ma już w tym motocyklu.
<laughs> Nie. O nie, rozjechali mnie, stary.
Prezydent klubu, zgłoś pojazd. Cyk. Dawaj, szybko, szybko, szybko.
Dawaj mi to auto, dawaj mi to auto policyjne. Dobra.
Rozwal go, rozwal go!
Mam inne auto. Musiałem porzucić swojego, swojego pięknego rufianka.
Dobra, mam super motocykl ucieczkowy.
Co wziąłeś, skuter?
Stary. Wziąłem motocykl ucieczkowy. To są zabawy uliczne. E, Boże, czekaj, muszę tylko znaleźć odpowiedni ten.
To są zabawy prześliczne.
Prześliczne uliczne. Czekaj, bo nie mogę znaleźć, gdzie jest ten. E, chwila. Okej, jest, dobra. E, uważaj, nie wiedź mi.
Czym ty jedziesz? <laughs> Skąd ty masz taki motorek?
Ostrożnie. Ostrożnie, naprawdę. No bo mam. Czekaj, ekwipunek, czekaj, e, pancerz. E, Boże, uzupełnij pancerz.
Ja jeszcze żyję.
Uwaga!
To nie ja, to nie ja. Nawet lasery ma. O, skurcybyk.
Dobra, uciekaj! Za dużo policji.
Tu jest tylko kilka ich. Damy radę. Walczmy z nimi.
Masakra, to jest...
Walczmy.
Dobra, zawracam. Uważaj. A!
Nie poddawajmy się. Nie w mój.
A!
Nie we mnie.
No stary, to czemu podjeżdżasz pod tego? Ziomek, ziomek, ostrożnie. Ja zobacz, czy może usiąść obok mnie.
Dawaj, potrze...
Nie możesz chyba, nie?
Mogę usiąść?
Tu nie ma miejsca, nie, nie ma.
Nie, nie mogę. Nie da się.
Uważaj, uważaj na piły.
Jak dotkniesz, dotkniesz mojego motocykla, możesz zginąć.
O, właśnie mnie to coś trafiło.
Obawiam się, że to nie ja.
Obawiam się, że to właśnie byłeś ty, albo to był jakiś snajper.
Absolutnie.
To był jakiś snajper.
To musiał... Nie, za plecami nam stanęli. Uciekaj, panie kotełku.
Idę ci pomóc, czekaj, biorę R P G A.
Pomóż mi. Weź R P G, rozwal to wszystko. Rozwal wszystko i wszystko.
R P G!
Ło, chłopie tuż obok mnie z boku.
Chyba przed, przed twoją głową przeleciał w ogóle R P G.
Okej, okej, czekaj, czekaj, życie, życie, życie. E, ekwipunek, e, przekąski.
Helikop- helikopter trzeba ściągnąć, helikopter!
Boże, potrącili mnie, no co za świnie. O Boże!
O nie, nie trafiłem go!
Nie miałem karabinka.
Mało H P, mało H P!
Myślałem, że mam karabinek, a ja miałem granatnik, stary.
I co, wys- wysadziłeś się? O nie, wysadził się.
O, totalnie zrobiłem kabadubu-dubu.
Tubu kabapubu?
Kababubu zrobiłem.
Co?
Kababubu zrobiłem, totalnie.
Gdzie on jest?
Dobra, prezydent klubu, wezwij nowy motocykl. No i się zdenerwował. Czekaj, wezmę ten.
Zacznie... O nie! Rozwalili mnie. Najgorzej.
Proszę bardzo.
Dostałem prosto w twarz.
Sami tego chcieliście.
Oho. Chyba coś ciężkiego wyjechało.
Poczekaj. Coś ciężkiego? Nie, nie, w żadnym wypadku. Spokojnie, nie. Troszkę kotełek się zdenerwował, ale dalej ma kółka.
O nie, skończyła mi się am... Czego ty strzelasz?
Niestety. Do opresora.
O nie.
Chyba mnie do, nie dosiądziesz mi chyba, nie?
<laughs> Wolałbym nie, powiem ci szczerze.
W ogóle powiem ci jedno... <laughs> O, uważaj! Dobra, stań, stań z tyłu za mną.
On próbuje wsiąść, ale nie mogę. Czemu za tobą?
Jak próbuję wsiąść?
Za tobą? Nie, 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 ja wiem, co ty robisz.
Chodź, chodź, chodź!
Dawaj. Nie trafiłeś.
<laughs> No co, to nie zadziałało?
Słabiak.
Boże, normalnie myślałem, że cię ten dmuchnę. Ale się nie udało. Dobra, więc moi drodzy.
Helikopter!
O nie. Więc moi drodzy, chyba tym symbolicznym...
Trzeba go zdjąć.
O, poczekaj, spróbujmy jeszcze faktycznie to zrobić porządnie. E, osłaniaj szybciutko.
No właśnie to rozwalam wszystkich po kolei, wiesz?
Wezmę wersję mocniejszą.
M K dwa.
Proszę bardzo.
A tu jest policja jeszcze.
Tam jest samolot.
Trafiłeś, pięknie.
Właśnie ląduje. Proszę bardzo, słuchaj, teraz nas nie pokonają.
Ja mam mało H P, więc mogą mnie pokonać w końcu.
Spokojnie, Skie. Obronimy się. To są zabawy uliczne.
Ty masz tylko jedno się...
Zaczęło się...
O nie! Nie obroniłeś mnie!
Zaczęło... A czemu... Zaczęło się od niewinnej zabawy.
Ale to się przerodzi w wojnę.
E, w, tak, y, przy użyciu, oczywiście. Dobra, na razie.
Co, umarłeś?
<laughs> Nie, nie. Na koniec odcinka jeszcze dalej, moi drodzy.
O. A uciekasz. Trafił go jeszcze pięknie.
Uciekam już na koniec odcinka. O nie, Skie do mnie strzela, co za łobuz.
Nie, w życiu. To nie jestem ja.
Także na koniec odcinka i jeszcze dalej. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, miłego dzionka, hejos.
Na razie... Na razie się ma, cześć.
O,